No to witam w następnej części. Jesteśmy właśnie na poduszkach kolanowych. Bierzemy teraz nożyczki. Ja sobie wezmę mniejsze, bo ja je bardziej do puszek używam. Jakoś nie szkoda mi tych nożyczek. Te były droższe i są lepsze. Bardziej krawieckie. Więc robimy takie o tak. No i teraz hop, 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 hop. I tak do samego końca. I robimy tak z dwoma. Więc ja sobie tutaj odstąpię. Kot, nie właź mi na kolana, ja cię proszę. Ja mówiłam, że on będzie przeszkadzał. Zajmij się czymś sensownym, ja cię proszę. Nie wiem, idź zobacz, czy cię nie ma w łazience. <laughs> O, możesz iść zobaczyć sobie na... Tylko tam zostaw, tam komputer leży. Dobra, mamy to. Zaraz bierzemy znowu klej. O. Tylko nie trzeba nam go jakoś bardzo dużo, ale no, smarujemy tutaj. Ciekawe, czy ten klej w ogóle będzie mocno trzymał, czy nie. No, pierwszy raz go używam. I to przykładamy tu. Tylko on musi przestygnąć trochę. Dobra, to ja sobie jeszcze tu nałożę ten klej. Bo ten typu kleje, one nie są jak kropelka, że od razu się kleją. Tylko one muszą chwilę poczekać, jak powiedzmy trochę wyschną. W ogóle nawet nie wiem, do czego jest ten klej. On jest uniwersalny, to jest, zacznijmy od tego, ale czy on zaklei skórę do pianki, to nie wiem. Na przykład klej Magik sobie z tym poradzi, więc jeżeli chcecie mało toksyczny klej, który sobie poradzi, to polecam Magika. Magik ma chyba koszt 3 zł w każdym papierniczym. Dobra, mamy coś takiego. Teraz to samo robimy z tym. Ja kiedyś ogólnie robiłam takie rzeczy na zamówienie. Teraz już nie robię, bo mi się nie chce po prostu. Ale pamiętam, że miałam zamówienia i nawet codziennie. Dosłownie codziennie ludzie brali, bo kiedyś było na to zapotrzebowanie. Teraz ludzie tak patrzą na to, kupowanie takich siodełek, w ogóle zbieranie figurek, to już tak ludzie po prostu odchodzą z tego hobby, to już nie jest to samo. A teraz też społeczeństwo modelowe stało się bardzo toksyczne, dlatego ja też sprzedałam wszystkie dosłownie moje figurki. Zostawiłam 3 sztuki figurek. Właśnie w tym, razem z tą figurką, którą przerabiam. Znaczy przerabiałam i nie wiem już, kiedy ją skończę. Jakoś mi się nie chce. Więc no, strasznie toksyczne się to hobby zrobiło. Ludzie po prostu pouciekali z niego. No i tyle było widać.
A nie oszukujmy się, fajne było kiedyś społeczeństwo modelowe. No ale już nic z tego nie zostało. Jeszcze muszę to dokleić, więc wrócę za moment. Dobra, tak samo pocięte mamy tutaj i tak samo to owijamy. Po prostu do środka. Tak, tylko za pomocą kleju. No i mamy takie. Teraz można to przyłożyć do konia, do grzbietu. Tylko ustawimy to w taki sposób. Mamy konia. No i tak to wygląda u niego na pleckach. Więc koniu, trzymaj to. A my robimy dalej. Czyli robimy, gdzie to jest? To i to. No i będziemy przyklejać teraz poduszki kolanowe. Bierzemy, to jest do tego, czyli smarujemy tutaj. Bierzemy to i przyklejamy. Tymi odstającymi się nie przejmować, to będzie potem ucinane. Niech to się położy, teraz następne położy. Położy, odpocznie. <laughs> Bo czemu by nie? Tym klejeniem skóra też jest zmęczona. Dobra. Mamy teraz ten nadmiar ucinamy do takiego. Tyle nadmiaru wystarczy. I przyklejamy tutaj też. Hop. No i mamy tak. Potem to za chwilę ostygnie. Znaczy ostygnie, no wiecie, o co chodzi. Robimy... Co robimy teraz? Możemy zrobić nic, bo musimy poczekać, jak to wyschnie, bo jest nam potrzebne. <laughs> Chociaż nie, bo możemy zrobić pasek. Gdzie mam jakiś pasek długi? No zróbmy na przykład tutaj. Można to robić od linijki. Bardzo, bardzo cieniutki. No niech będzie taki. Taki nam potrzeba. Ja pójdę po karabinczyki, znaczy Boże karabinczyki, ja pójdę po narzędzia i po drut i będziemy robić kółeczka, bo jest też potrzebne kółeczko. Dobra, potrzebujemy drutu takiego cienkiego, on jest pół milimetra. Bierzemy. Do tego potrzebujemy takich kombinerek. Miałam powiedzieć kombinerki, powiedziałam karabinczyk wcześniej. I zawiniamy kółeczka.
Dobra. Czy jakieś tam kółeczka mam? Nie, bo wszystkie mi popadały na dół, na podłogę. Dobra, jeszcze raz robimy. Ja za jednym zamachem robię kilka kółeczek, ale widać, że one wolą mi bardziej uciec niż zostać. Więc robimy taką plątaninę. Czy one będą ze mną współpracować, te kółka dzisiaj? Dobra, współpracują. Jedno mamy. Oj, dawno tego nie robiłam. I to już nie jest takie, jak było kiedyś. Dobra, mamy kółka. Widać, nie widać, tu są kółeczka. Drut na razie nam jest niepotrzebny i nie jest potrzebne nam karabinczyki, ale jest nam to potrzebne. Przy niektórych, jeżeli ma się właśnie długie paznokcie czy coś tego typu, polecam też używać pensety. I dobra. I robimy to na zasadzie tego, że to musi przeleźć przez to kółko. O tak. I teraz zamykamy to. To jest po prostu na elbiaki, to jest miniatura. Więc no, robimy tak. Teraz to samo robimy z drugim kółkiem. Przeleź mi, proszę. No, współpracuj ty ze mną. Oj, wrócę do was za chwilę. No i potrzebujemy coś takiego. Puść mojego paznokcia. Dobra, no, współpracuj. Takie malusie potrzebujemy. No i bierzemy teraz siedzisko. Tutaj robimy kleja. O, tutaj po środku, o tu dokładnie. No i to bierzemy z tej strony i dajemy tu. Tylko ja sobie wezmę drugi patyczek nowy, żeby to przytwierdzić. Więc to się musi tutaj przykleić.
No i mamy tak. One będą służyć do pasków. Ja nie wiem, jak się to nazywa tak oficjalnie pod nazwami prawdziwymi, więc będę mówić tak po dziecinnemu trochę, bo nie znam tych nazw. Nie chcę mi się jakoś ich nauczyć. Do pasków, do strzemion. No. One wiem, że mają te paski jakąś nazwę, bo muszą mieć nazwę. Bo siodło kupujesz, ja się dowiedziałam, że siodło kupujesz jednak w częściach, a nie w całości. W sensie strzemiona kupujesz osobno, te paski kupujesz osobno, popręg kupujesz osobno. Ja myślałam, że wszystko od razu w zestawie. Tak samo jak ogłowia nie kupujesz zawsze z wodzami i z wędzidłem. Tylko u hobby horse'ów takie cuda, albo u modeli. Więc no. <laughs> A modele mają imitację wędzidła. Ale dobra. Mamy to. Teraz możemy uciąć ten nadmiar, ten tutaj. Czyli ucinamy hop tu i hop tu. I tutaj też jest nadmiar. Taki niepotrzebny, brzydko wyglądający. Ale to też za chwilę, bo potrzebujemy jeszcze... Ja muszę sobie znowu tą skórkę przygotować. O, widać, że już 10 minut minęło, więc w następnym odcinku.